Cześć, e, chcę pogadać w sprawie mojego kanału. Pierwsza sprawa jest taka, że bardzo, bardzo Wam dziękuję za te sto trzydzieści subskrypcji. Jestem bardzo wdzięczna, bo, ja, bo to był dosłownie tydzień nagrywania i już mam tyle. Naprawdę jestem mega wdzięczna i naprawdę Wam dziękuję. A druga sprawa jest taka, że dostałam taki komentarz i no, chciałam się odwołać, że na filmiku jest pokazana zwykła włóczka. Ona nie jest ani jakaś miękka, ani nie jest jakaś włochata, nic. Więc ja rozumiem, że to nie jest hejt, ale po prostu chcę się odwołać, żeby inni tak nie myśleli po prostu. Włóczkę, każdą włóczkę, jaką pokazywałam i mówiłam, że z nią warto zacząć, nie jest ani włochata, ani mięciutka. Żeby było widać oczka oczywiście. Więc to tyle z mojej strony. Na razie te, jeszcze chwilę nie będę wrzucać, ale niedługo wracam na kanał, więc trzymajcie się, pa pa!